Witajcie wszyscy na moim kanale, ja jestem Kik, dzisiaj jest ze mną.
Ania, hejka.
I dzisiaj gramy sobie w Robloxa na trybie Mining Simulator. I wiem, że dawno nie wrzucałem odcinków, ale teraz będę więcej wrzucał. Dobra, teraz zobaczę, czy tylko się nagrywa. Okej, wszystko się nagrywa, możemy iść dalej. Dobra, możemy zaczynać.
Chodźmy do The Mine. Wow, o nie, wpadłam do jakiejś.
Ania wpadła do dziury, a ja będę sobie tu kopał. I dzisiaj może za chwilę zagramy. Chwileczkę dłużej, bo dawno nie było odcinku, to zrobimy dzisiaj dłuższy odcinek.
Aha, dobra.
O, zasypały się kopalnie. To fajnie. Okej. 960 monet. O, zbieraj to!
Muszę większe. Ja sobie zobaczę, o, 114, to ja sobie kupię nowy plecak, bo ja rzeczywiście mam taki mega mały.
Ja mam fajny. Tylko zobaczę, ile kosztuje kolejny.
150 za ten.
200.
200 tysięcy.
Wiem. Dobra. I myślę, że w kolejnych odcinkach będziemy z mininga simulatora, to pójdziemy do innych krain.
Tak.
Tak, tak.
Okej, ja nam robię dziurkę na środku.
A ja robię to. Ty zrób swoją, ja zrobię swoją.
O nie, wpadłam już do czyjejś dziury.
To fajnie. Dobra.
I robię oznakę krzyż.
Okej. Jak mówiłem, będzie dzisiaj dłuższy odcinek, taki fajny. Postaramy się dzisiaj, no może nie Rebirtha, ale jakiś fajny kill off zdobyć, takie rzeczy. Nie? Ania? No właśnie. O, kwarc. A właśnie, mogłem sobie od razu wziąć zadanie. Jakbym zadanie sobie wziął, to fajnie było, ale już nie zapomniałem.
Jestem na tym czymś.
Mhm.
O, jest kwarc.
Kwarc.
Bonus.
Dobra.
Biorę kwarc. O nie, tam była skrzynka, ja jej nie wzięłam. Czy ją ktoś odda?
O, drogi jest ten materiał. Coś takie fajne, ale dobra. Lecimy dalej, dalej, dalej i dalej. Postaramy się dzisiaj trochę zarobić sobie dużo. Przynajmniej się postaramy. Na którym jesteś poziomie?
Czekaj, nie wiem, bo byłam Selować, bo mam strasznie mało.
Miejsca.
Strasznie mało plecak.
No zobacz.
Okej, tepniemy do mojej dziurki. Ej, tak w ogóle to gdzie to jest? Bo ja tak dawno w to nie grałam, że... Gdzie to jest?
Ale co?
No na którym jestem poziomie? Aha.
U góry. A.
70, 80 plus.
To ja mam 104. I poszedłem sprzedać właśnie i zobaczę, co jest do kupienia. Jakiś kilof.
Co znowu?
120. A może kupimy sobie jakąś paczkę z tym. Jedną za 50, a za 4 niech będzie. Okej. I teraz otwieramy.
Nie, to była złota skrzynka.
Backpack skin.
Jest!
Gdzie są crates?
Tak?
O, i zobaczymy, co wyleci. Jest jakiś orenital. Orenital. I jeszcze mamy 3 skrzynki, to może je otworzymy.
109.
Jakieś kostki trafiliśmy.
Co mi tak mało strasznie przybywa pieniędzy? To ja nie wiem.
Teraz trafimy sobie oceanik. I ostatnia skrzynka będzie w niej.
Kijek w ogóle, wiesz co, ten tost mi cały czas tutaj tak strasznie pomaga po prostu.
Tak?
O, a
Cyjan. Trials.
nie będę z nim się tradować raczej.
A ja też. No i teraz mamy taki dymek za sobą. Okej.
Masz już ten nowy plecak?
Nie. Kupiłem sobie skrzynkę za 50 tysięcy.
Aha, ja zaraz będę miała.
Tak? No to dobra.
Traduj.
Dobra, ile już, Ania, nagrywamy tak mniej więcej? Tak. Ania, halo, halo.
Halo, halo.
Ile już nagrywamy?
A, nie wiem, jakieś... Ojejuś. Coś glowstone. Zobacz, ile nagrywamy, bo ja nawet nie widzę.
Ja też nie widzę, bo to jest na OBS-ie trudno zobaczyć. I właśnie, i co, jaki chcecie kolejny tryb? Napiszcie.
Okej, już mogę kupić nowy plecak.
No dobra. Dobrze, dobrze.
Większy niż ty.
To jest za 200?
Tak. A włożę sobie Sobie za 260. Od razu.
Nie wiem. Ja wiem, jak chcę.
Ja biorę na 260, bo mam 207.
Mhm. Okej. Magical chest. Aha, upgrade. Nie, to myślałem, że ten. Dobra. Jeszcze tam wskakuje. My. Jak lecimy? Dobra. 120 blok. Musimy ominąć. Tutaj. A, no już pełny plecak. 20.
Ja na chwilę zniknę.
Okej. Ania na chwilę zniknęła. O właśnie, questy. Questy. Next. Next. I co mamy w questach? Jeden emerald i dwa rubiny. Okej. Dobra. No. Jeden emerald i dwa rubiny. Dobra.